Witam. Kiedyś miałem TWSBI 530, teraz do mnie trafił TWSBI 540, trochę późniejsza wersja. Właściwie to pióro kupiłem dla kolegi, który tutaj ma drobną usterkę. Będę ją usuwał i przekazywał pióro koledze. Tutaj na zbliżeniu możemy zobaczyć, że struktura tego korpusu składa się z takich regularnych płaszczyzn, które tworzą dość ciekawy widok, a pokrętło tłoczka z tej strony też ma takie nacięcia ułatwiające przekręcanie. Z góry klips i logo firmy TWSBI. Firma oczywiście, większość pewnie z Państwa wie, pochodzi z Tajwanu. Klips jest dość twardy, to dobry, nie ma zagrożenia, że pióro z kieszeni czy z etui się wysunie. Na pierścieniu mamy nazwę modelu i oczywiście kraj pochodzenia tego pióra. Skówka oczywiście zakręcana, a stalówka stalowa, tutaj grubość B. A jak się za chwilę przekonamy, nie jest to specjalnie grube B. Pióro to łatwo można porozkręcać. Sekcja wykręca się w sposób dość łatwy i prosty. Ta sekcja składa się z kilku plastikowych elementów. Łatwo można tą jakby skorupę zewnętrzną wyciągnąć. Uszczelniona ona jest tutaj na końcu takim gumowym pierścieniem. Przy rozbieraniu należy pamiętać, żeby tego pierścienia nie zgubić, bo atrament będzie się wylewał. Wyjęcie stalówki też nie stwarza żadnych problemów. Jest na tak zwany wcisk i mamy stalówkę i spływak. Łatwo wymienić i dokładnie wyczyścić w tym modelu. Oczywiście równie łatwo można się pobrudzić, jak tutaj widać na załączonym obrazku. Już z powrotem jest wszystko na swoim miejscu. I teraz jeszcze kolejny element. Ten korpus tutaj muszę rozebrać, gdyż jest pęknięty na końcu i wymienić go na inny, który jest cały. TWSBI rozbiera się w bardzo prosty sposób, pod warunkiem, że ma się odpowiednie narzędzie. Razem z tym piórem oczywiście firma sprzedaje taki rodzaj uchwytu, który można złapać nacięcia i odkręcić ten cały mechanizm tłokowy. Kręci się to zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wykręcamy, a następnie wyjmujemy pokrętło tłoka. No właściwie tłoczek powinien razem z tym wyjść, ale jest chyba mocno zaklinowany w środku i nie da się go wyciągnąć bez jakby pomocy. Można to osiągnąć na dwa sposoby. Trzeba by najpierw rozebrać ten element tutaj, wyciągnąć ze środka tą osłonkę do prowadnicy tłoczka, ale tu widzę też nie daje rady. To jednak bardzo mocno siedzi w środku. Trzeba będzie stosować metodę popchnięcia od przodu i wypchnięcia tego tłoczka ze środka. No i gotowe pióro rozebrane, część ze środka wyjęte, ten pęknięty cały korpus nadaje się do wyrzucenia. Wkładając z powrotem tłoczek, należy pamiętać, żeby go posmarować tu silikonem, który jest sprzedawany także i z tym piórem. Tajwańczycy z firmy TWSBI wszystko dokładnie przemyśleli. Mamy więc komplet narzędzi i silikonu służącego do konserwacji tego tłoczka raz na jakiś czas, żeby gładko w korpusie się przesuwał. No i teraz możemy go do nowego korpusu włożyć. Wchodzi już bez oporu. No i teraz tylko trzeba poskładać wszystkie elementy z powrotem w jedną całość. Nie jest to specjalnie skomplikowane, jak się wie, jak to robić i ma się narzędzie, nie ma najmniejszego problemu. Zakręcamy ruchem przeciwnym do ruchu wskazówek zegara do oporu i właściwie pióro gotowe, tłoczek chodzi. Model 540 jest następcą modelu 530, jest udoskonalony i pozwala wysunąć tłok znacznie wyżej i nabrać do korpusu przez to więcej atramentu. Taka drobna zmiana, a cieszy, można powiedzieć. Jest to pióro, które rzeczywiście dużo atramentu nabiera. Za chwilę tu przetestuję. Używam trochę pofarbowanej wody, żeby można było zobaczyć, ile tego tam się nabierze. Na końcu jeszcze tutaj zostaje bańka powietrza, to musimy tłoczek przekręcić, wypchnąć powietrze i nabrać do końca. Jak widać, udaje się całkowicie wypełnić korpus płynem, w tym wypadku wodą, a Przy użytkowaniu atramentem. Zobaczmy tutaj w próbniku, ile tego atramentu tam się zebrało. Oczywiście nie wszystko udało się wydusić. Niecałe 2 ml. Myślę, że to, co zostało w korpusie, to pewnie będzie 2 ml w sumie. To dość dużo, ponad dwa razy tyle, co w zwykłym naboju. Tutaj nie nabierałem do pełna atramentu, żeby można było zobaczyć, jak on się tam w środku przelewa, co być może jest ciekawe dla niektórych wizualnie. Niektórzy lubią widzieć, jak się atrament przelewa w środku, a nie, że jest korpus cały zapchany atramentem, ale jak kto woli. No i mamy już atrament, spróbujmy trochę popisać i to jest, mówię, B, czyli dość gruba, normalnie na europejskie warunki stalówka, ale tutaj można powiedzieć, że jest to FK, no trochę bardziej obfita FK na warunki europejskie, także nie jest to specjalnie grube B. Stalówki z Dalekiego Wschodu mają to do siebie, że są zazwyczaj trochę cieńsze niż te europejskie czy amerykańskie. O tym trzeba wiedzieć, żeby się nie rozczarować przy zakupie pióra. Jak widać, jest to pióro masywnych rozmiarów. No masywnych może za mocno powiedziane, ale dużych rozmiarów. A założenie skówki z tyłu jest możliwe, ale robi się z tego praktycznie już tu konstrukcja Pałacu Kultury, także trochę za wielkie. Ciągnie do tyłu ta skówka to pióro, także nie jest to moim zdaniem komfortowe. Ja nie polecałbym pisać ze skówką założoną z tyłu. Zobaczmy gabaryty tego pióra. 27 gramów puste. Tutaj dla porównania TWSBI VAC 700, trochę większy. No i wymiary ponad 14 cm pióro ze skówką i 13 bez skówki, a więc dość dużo. Porównanie z WAC-iem 700, to jak widać on jest jeszcze większy. Także nawet tutaj po zdjęciu skówki w dalszym ciągu WAC 700 jest jeszcze większym i stalówka też jest bardziej masywna, także jest to jeszcze większe pióro. Tu na zbliżeniu możemy sobie zobaczyć ewidentnie, że stalówka w WAC 700 to jest znacznie większa, nie tam minimalnie, ale poważnie większa stalówka niż w TWSBI Diamond 540. Jest to bardzo ciekawe, pojemne pióro, wół roboczy, godny polecenia do pracy na co dzień. Dziękuję za uwagę.